Cześć. Mamy 31 grudnia 2023, godzina 15:12. Przychodzę dzisiaj znowu z kolejnymi materiałami właściwie, ale zanim tutaj zacznę, bo mi w końcu umknie, chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku i tylu dropów, ile tylko Wasze portfele udźwigną. A wracając do samego tematu odcinka, mamy tutaj przed oczami Unicorn Ultra. Mają oni tam finansowanie coś koło 10 milionów i powiem Wam, że tutaj wchodzi w grę instalacja walletu na telefon i tak trochę się zastanawiałem, jak ten odcinek zrobić, no bo właśnie jest ten telefon, żeby tutaj nie ciąć wideo i tak dalej, i tak dalej. Zrobiłem tutaj kilka zdjęć i może od tego stricte walletu zacznę, pokażę Wam, o co chodzi, a później sobie przejdziemy do tego, jak tam zdobyć VC i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie tak, jak już sobie pobierzecie wallet, macie tutaj opcję testnetu i mainnetu, to Wam od razu tutaj mówię, bo to będzie istotne. I teraz tak, zarówno na testnecie, jak i na mainnecie. Tutaj jest kilka zakładek, się przesuwa w lewo, w prawo i w pierwszej jest, żeby sklejmować sobie NFT-ka. Możemy to zrobić zarówno na testnecie i na mainnecie. Ja to zrobiłem, przy czym Wam tutaj zaznaczę, że w momencie, gdy się będziecie przełączać między sieciami, to czasami tutaj ta pozycja znika i wystarczy właściwie reset samego walletu i to generalnie wraca. Idąc sobie dalej, tutaj mamy wiadomo wszystkie zakładki: Discover Ecosystem, Wallet, Staking i Settings. I teraz tak, w Discovery czy w Discover tam generalnie nic nie mogłem zrobić. Ekosystem jest pusty. Wallet, no to wiecie, tutaj jak przejdziecie sobie na krypto, no to będzie ich token. W stakingu, no to wiadomo, że stakujemy, no i ustawienia, no to ustawienia. I teraz tak, pamiętacie, tam chyba było z Islamikiem, że trzeba było ileś tam mieć tych interakcji ze stakowaniem. Ja w momencie, gdy pobrałem VC na testnecie, od razu sobie wrzuciłem tutaj na dwóch walidatorów. Na pewno sobie dorzucę, zrobię jakiegoś unstake'a, zrobię claima, ale to przed sekundą robiłem, więc może z tymi działaniami po prostu poczekam.
I co? I jeśli chodzi o wallet, tak z grubsza, to by było wszystko. Natomiast teraz tak, zostawię Wam tutaj artykuł na temat tego U2U. Nie wiem, jak to właściwie przeczytać nawet. No to sobie możecie rzucić okiem. Mają tutaj oni akcję na Zileju i jest tutaj zadanie, żeby wrzucić im adres naszego walletu, tego U2, przy czym, no nie wiem, może przed tym zadankiem, znaczy po tym zadanku odsłoni mi się ta opcja, jak na razie, no jak widzicie, jest nieaktywna. Natomiast ja ten adres wrzuciłem sobie również tutaj, wejdziecie sobie w te trzy kropeczki, profil, tu będzie edycja i tam będzie można wkleić adres tego właśnie U2. Ja to zrobiłem, nie wiem, czy oni w ogóle patrzą na to, czy nie będą tylko bazować na tym, kiedy się to odsłoni i czy w ogóle się odsłoni, nie mam pojęcia, zadałem pytanie na Discordzie, ale no wiecie, jest ostatni. Nie wiem, czy w ogóle na tą odpowiedź się dzisiaj doczekam, ale też nie chcę już czekać, bo dzień się powoli kończy. I co, porobiłem sobie trochę tych zadanek. Zostawię Wam linki do ściągnięcia samego walletu. Jest tutaj też forma, którą można wypełnić i dla 20 szczęśliwców jest tutaj jakaś kasiorka do wyciągnięcia. I jeśli chodzi o VC-cik, wklejamy sobie tutaj adres, nie jesteśmy robotami, klikamy VC. Z Connect Wallet próbowałem zrobić, ale ani ichszego walletu nie widzę, ani naszego metamaskowego, więc nie wiem, chociaż właściwie czekajcie, zobaczę jeszcze raz. No nie, nie widzę nic takiego. Coś o tym Zileju, no ale to Zileje, no to będziecie widzieć, jakie tam są zadania, no nie ma tutaj czarów, gdzieś tam trzeba podać właśnie nasz adres metamaskowy, porobić parę tam tweetów, wiecie jak to wygląda. I chyba tyle. Jeszcze wrócę na chwilę do Discorda, zobaczę. No okej, znalazłem tutaj jeszcze stronę testową, która w tym momencie nie działa, natomiast widzę, że 25, czyli tam no 6 dni temu jeszcze działała. Nie wiem, dlaczego nie działa, bo nikt tam nic ciekawego w sumie nie napisał. Natomiast podlinkuję Wam tą stronkę również, może gdzieś tam ją odpalą. I jest tutaj jeszcze opcja, jak się chyba połączyć z tą stroną, tak przynajmniej to rozumiem.
I robimy to, a wiecie co, nie wiem czy, bo tutaj widzicie jest ten MetaMask, ale nie wiem, czy będzie można generalnie działać na MetaMasku, czy bardziej chodzi o to, żeby właśnie działać na tym ichszym wallecie. Ale jak sobie tutaj zobaczycie punkt 3, DApp Successful Connect Wallet, to z lewej strony taki jest no fragment ciekawego słowa na tym obrazku. Także no, trzeba mieć to na uwadze. No i tu generalnie w tych dokumentach no wszystko jest, jak tutaj robić stake'i i tak dalej, i tak dalej. Także może tam się komuś to przyda. No i teraz jeśli chodzi o ten projekt, byłoby wszystko. A ja chciałem jeszcze wrócić na chwilę do chyba wczorajszego materiału z Solaną, bo gdzieś mi umknęła jedna stronka. Mianowicie ten Parcl i tutaj gdzieś tam się doczytałem, że coś, jakiś tam airdrop będzie. Natomiast tu Wam od razu powiem, że jeżeli wejdziecie sobie w referrals i sobie wpiszecie, no, że tak powiem mnie, to dostaniecie z miejsca 5% ekstra tutaj do tych punktów. Także nie wiem, jeżeli chcecie skorzystać, zapraszam, jeżeli nie, no to luz. I wchodzimy sobie tutaj w Provide Liquidity. Tu Wam od razu będzie pokazywało, ile punktów dziennie będziecie dostawać. Także ja też skorzystałem z jakiegoś tam refa. No i tych punktów jest coś tam więcej. Wrzucę sobie w to 1,5 dolca. Nie jest to dużo, ale a nuż widelec, może coś tam wpadnie. A w międzyczasie może gdzieś tam coś dorzucę. No zobaczymy, jak to będzie. Także ja sobie to dorzucam. Jestem już tu właściwie połączony z nimi, także dobra. No tu jestem połączony już chyba z półtorej godziny i tak trochę czytam, trochę nagrywam i no, zróbmy raz jeszcze. Dobra, czekajcie, przełączę się jeszcze raz. Dobra, próbujemy raz jeszcze. No i elegancko. No i no w sumie dobry czas, to zaraz coś tutaj jeszcze doskrobę. Wracam na chwilę do tego Unicorna, bo znalazłem tutaj całą instrukcję, jeśli chodzi o testnet. I chyba on po prostu został wyłączony, tak mi się wydaje, bo to się zaczęło z początkiem października i tutaj generalnie nawet można sobie do tego MetaMaska dodać całą sieć. Tutaj jest. Linki Wam zostawię tutaj z tymi wszystkimi danymi, także będziecie mogli sobie to wbić, ale zobaczcie, że tutaj jest masa rzeczy, masa jakichś tam NFT-ków, kurde, stejki, swapy, wysyłania i tak dalej, i tak dalej.
Także ja mam nadzieję, że ogólnie nie jest za późno i że jeszcze do tego można będzie wrócić, a jeżeli nawet nie do tego, no to będą jeszcze jakieś tam inne te questy, tym bardziej, że z tego co widzę jest tutaj niewiele osób na tych ich Discordzie. Także trzymam kciuki, żeby to wszystko wróciło, bo no kurde, no mówię, no to finansowanie jest tutaj całkiem spore i myślę, że coś tam można by było z tego uczknąć. Ja sobie to zapiszę. <clears throat> No już mam nawet jednego tego z VC, to sobie wziąłem tego tokena. I co? Czekamy w takim razie. Sorry, że tak się zapętliłem, ale no kurde. No nie widziałem. Dobra, na tą chwilę tyle w takim razie. Dzięki bardzo, trzymajcie się, do następnego. Yo!